Na samym końcu Khao San Road znajdziecie taki mały yard nazywający się Plantopią. Mały zakątek z tam 10 może sklepikami z marihuaną, z miejscami do posiedzenia, do wypicia piwy, herbaty, czegokolwiek. Porozmawiałem tutaj z ekspedientem jednym, wytłumaczył dla mnie różnicę między plantami sativi a indyki. To w sumie nie wiem. Tajlandia się zmieniła bardzo. Osoby spożywające marihuanę, to wydaje mi się, że Tajlandia powinna być dla Was nawet większym priorytetem obecnie niżeli sam Amsterdam czy Holandia, bo nie wliczając ceny przelotów, to wszystko reszta jest w miarę tanie. Wyjazd do Nederlandów, do Holandii, to musicie liczyć, że znajdziecie tanie przeloty czy tanie połączenia liniami lotniczymi do każdego miasta, do Amsterdamu czy do jakiegoś innego miasta w Holandii. Ale musicie się liczyć z tym, że tam są noclegi bardzo drogie. Za nocleg w hotelu z takim standardem, jak ja tutaj mam, czyli nie ma złotych klamek, nie ma jacuzzi i tak dalej, to by musiał zapłacić w Amsterdamie około 200 euro za dobę. Tutaj jest to cena 10 euro za dobę, czyli różnica wielka. Nawet jeżeli wydacie mniej na loty, to wydacie więcej na zakwaterowanie. W Tajlandii jest tak, że wydacie więcej na przelot, a zakwaterowanie na tydzień czasu po prostu jest frakcja ceny tej, która jest w Europie. Dobra, lecę dalej zwiedzać.
Na Phuket przyjechałem wczoraj, ale nic mi się nie udało nagrać, ponieważ do tej pory jestem bardzo wkurzony. Sytuacja była natomiast taka, że zarezerwowałem w ogóle pół dnia do siebie w sumie dochodziłem, bo byłem tak rozgrzany i rozgotowany, że myślałem, że chama ubije. A tym chamem okazał się, kurde, właściciel hotelu, w którym zarezerwowałem nocleg. Zapłaciłem z góry za cały tydzień i była drobna komplikacja związana z liniami lotniczymi, które przełożyły lot. Pisałem do gościa e-mail. Napisałem dla niego e-mail, że nie zamelduję się w dzień, w którym miałem się zameldować, a zamelduję się w dzień później. Normalna sprawa, nic nadzwyczajnego. Opłacone, także moje, nie? Po 19 godzinach lotu, zmęczony, troszkę skołowany. Chcę się zameldować, on mówi nie, twoja rezerwacja została odwołana. Nie możesz się zameldować, bo ja tę rezerwację odwołałem. No, dałem się wyfrajerzyć trochę, ale nie odstawię tego tak łatwo, bo zgłoszę do bookingu i z pewnością straci zdecydowanie więcej, niżeli ja stracę, nie? Nie była to duża kwota, ale sam fakt tego, że jak się podróżuje na budżecie, ma się ten niewielki zasób pieniędzy przeznaczony na podróże i ma się wszystko w miarę obliczone, no to wtedy każda minimalna strata, czy każda minimalna kwota, którą się gdzieś tam na coś przeznacza, no i wychodzi na przykład bardzo dużo, no. Także zarezerwowałem wczoraj wieczorem drugi hotel i no, w sumie wyszło mi najlepsze dla mnie, bo hotel, który zarezerwowałem, też w bardzo dobrej cenie, bo tam 1/3 ceny oryginalnej, czterogwiazdkowy z basenem, z restauracjami, z masażami i tak dalej. Także pod względem jakość do ceny zdecydowanie lepiej. Tajlandia ogólnie się zmieniła. Ja też się zmieniłem, bo ostatni raz byłem w Tajlandii 20 lat temu. I 20 lat temu zapalenie jointa w Tajlandii można było dostać wyrok więzienia bardzo ogromny. A zdarzało się to dość często, bo na turystów to takie pułapki były.
Mnie samego, jak chodziłem kiedyś po Bangkoku, policja zatrzymała i zaczęła przeszukiwać, czy nie mam przy sobie te trawki. Teraz marihuana lecznicza i nielecznicza jest dostępna w całej Tajlandii w przeróżnych postaciach, w postaci kuszu, w postaci czekolad, żelek, wszystko co chcecie. Także wielka, wielka zmiana z kraju, który był bardzo restryktywny co do marihuany, ogólnie co do substancji psychoaktywnych, ale również i marihuany, za którą można było na przykład dostać solidny wyrok kryminalny, przejść w takie bardziej społeczeństwo liberalne, nie? To jestem w Tajlandii po raz drugi. Pierwszy raz byłem 20 lat temu, w 2004 czy 2005 roku z fotografem, z Maćkiem Dakowiczem, nie wiem, czy znacie. Osoby, które interesują się fotografią, z pewnością znają osobę. Także dzięki, Maciek, i za przygodę. To naprawdę było kompletnie, kompletnie pierwsza wizyta w Azji w 2004 roku. Kompletnie inne standardy do europejskich, nowy świat ogólnie rzecz biorąc. Teraz po 20 latach i po zwiedzeniu różnych innych krajów i azjatyckich, i europejskich, moje podejście do tego jest trochę inne, jak było to 20 lat temu. Normalna rzecz, progresja myślenia i wykształcenie, że tak powiem. Ale Tajlandia na pewno jest bardzo dobrym, bardzo dobrym miejscem do zwiedzenia. Tajlandia słynie z dobrego jedzenia. Ja na chwilę obecną wszystkich potraw jeszcze nie spróbowałem, pewnie z pewnością nie spróbuję. Ale wczoraj spróbowałem jedną zupę, jeden rodzaj zupy. Dzisiaj spróbuję drugi rodzaj zupy, bo uważam zupy za jeden z najlepszych posiłków. Zbytnio nie tuczą, zawierają w sobie bardzo dużo wartości energetycznych i na taką pogodę jak w Tajlandii, bo jest naprawdę gorąco, to są fenomenalną potrawą. Bo duszno jest strasznie. Wystarczy 15 minut na powietrzu i człowiek jest cały przesiąknięty, zmoczony i zmęczony. Po całej wyspie jeżdżą lokalne autobusy, czyli jak chcecie zażyć trochę lokalnego klimatu, no to podróż takim autobusem jest 40 batów. I możecie dojechać z Phuket, ze Starego Miasta, aż na wszystkie plaże na zachodnim wybrzeżu wyspy.
Także jeżeli będziecie w Tajlandii i będziecie korzystać z produktów marihuany i konopnopochodnych, co oczywiście nie polecam wam, jak jest legalne, jeżeli chcecie spróbować, tylko musicie mieć na względzie, że nawet drobne ilości substancji, czyli w takich jakichś opakowaniach jak joint packi, mogą wam przynieść na granicy Tajlandii spore problemy. Nie tyle, że na granicy samej Tajlandii, ale na granicach poza obszarami, w którym to jest legalne. Czyli jeżeli będziecie lecieć przez Hongkong przykładowo, Singapur, jakikolwiek inny kraj, czy nawet europejski, to miejcie na względzie, bądźcie bardzo baczni, żeby po prostu ze sobą niczego, co ma nawet troszkę ma troszkę nawet nikłe zawartości marihuany ze sobą nie wieźć przez granicę, bo można się naprawdę natknąć na niefajne doświadczenia. Niefajne doświadczenia i bardzo kosztowne. Także będąc tutaj, korzystajcie, ale bądźcie bardzo uważni i bardzo czujni, żeby po prostu tego ze sobą nie brać na granicę. Jak widzicie, zachód słońca na plaży w Phuket jest bardzo uroczy. Nawet nie myślałem, że plaża tutaj ta jest aż tak fajna. Dość spore fale, czyli to jakaś radość dla surferów. Sporo piasku, sporo zieleni, bo wokół są wzgórza zazielenione. Naprawdę uroczy. Nie sądziłem osobiście, że plaża tutaj na Phuket może być tak fajna. Bardziej sobie wyobrażałem to jako taki typowy, nie wiem, turystyczny raj z klubami gogo, że tak powiem, nie? Ale akurat tego akurat tematu za dużo nie zaobserwowałem. Z pewnością są, ale ja akurat tego nie szukam, także nie obserwuję, nie? Bardzo dużo Rosjan.
Szczerze powiedziawszy, to chyba od czasu tego wybuchu wojny to sporo tych rosyjskich dezerterów, bo gdzie nie pojadę, to wszędzie jest jakiś przesyt Rosjan i sporo właśnie część, no to właśnie dezerterzy po prostu uciekają z Rosji, bo nie chcą brać udziału w wojnie. W większym przypadku. Wiadomo, zdarzają się jakieś inne jednostki, ale w sporym przypadku to są ludzie właśnie, którzy uciekają przed, nie chcą brać udziału w jakiejś głupiej wojnie, nie? Oddawać swoje życie za głupoty innych ludzi. I pazerność, że tak powiem. Także kończę swój dzień spacerem na plaży. Trochę mi humor z poziomu takiego bardzo, bardzo gorącej czerwieni. Już jestem na poziomie lekko zielonym, lekko, lekko żółtawym, że tak powiem. Z tym hotelem, który dla mnie duński bydlak, bo inaczej tego nazwać nie mogę, odwołał. No i straciłem pieniądze za rezerwację. Ale pieniądze akurat w tym dla mnie nie są najważniejsze, bo to trochę najważniejszy był stres w sumie, związany z dodatkowymi, z tą atrakcją, gdzie musiałem dodatkowo wyszukiwać nowe hotele, no i się tak nadwyrężać finansowo, że tak powiem.